Co czytasz?
Brygida, pozdrowienia. A, okej. Opowiedzcie coś o osiedlu ekipy, dlaczego zrezygnowaliście z tego projektu i czy pozdrowicie? Marcin z Łodzi, pozdrawiamy. Z góry dziękuję. Kilka wniosków. Mianowicie okazało się, że my wcale tak naprawdę tego osiedla nie chcemy. Czyli osiedle ekipy bardziej było w mojej głowie, trochę w głowie Karola, może też Werki. Ludzie niby by chcieli, ale z drugiej strony nie chcieli się zaangażować, nasi też ekipowicze. Więc wszyscy by mi przytakiwali i mówili, że tak, tak, super, świetny pomysł, nie możemy się doczekać, ale tak naprawdę nie płynęłoby z tego nic innego, więc uznaliśmy, że to chyba jeszcze nie jest czas. Po drugie, nie znamy się na tym, więc musielibyśmy wziąć jakiegoś dewelopera. Tutaj baliśmy się o to, że nasze ambicje nie zostaną spełnione. No i po trzecie, i tu na szczęście, nie zabraliśmy się za to, wiecie, w momencie, w którym sami dobrze wiecie, co się zaczęło dziać z cenami materiałów, co się zaczęło dziać ze wszystkim nas otaczającym, jak koszty budowy nieruchomości wzrosły. A powiem wam szczerze, że kiedy my mieliśmy rozpisany cały budżet na to, to był 1 mld złotych, nie? Tam o takich środkach trzeba było rozmawiać, więc nawet zaangażowanie i zebranie części tych środków, no to byłaby abstrakcja, nie? To już z czegoś takiego jakby nam się nie udało, to byśmy się nie podnieśli i uznaliśmy, że nie będziemy ryzykować.